To są panowie, którzy opowiedzą nam wszystko o tym zawodzie. Może się poznamy. Anita, bardzo mi miło.
Piotrek?
Przemek?
Na początku chciałam się dowiedzieć, na czym polega praca elektromechanika, bo dla mnie to jest w ogóle zagadka, czarna magia i po prostu jak tylko widzę silnik, to uciekam.
Dość dużo ciekawostek jest w aucie technicznych.
Technicznych, aha, rozumiem. Ale w momencie, kiedy chcemy zostać elektromechanikiem, jaką szkołę trzeba skończyć i jaka była wasza droga do zawodu?
No moja droga do zawodu, skończyłem technikum i zacząłem.
Szkół kształcących w zawodzie elektromechanika jest wiele. Nie ma więc szczególnych problemów z dostaniem się do nich. Można również uczyć się w zakładzie doskonalenia zawodowego organizującym odpłatne kursy. Zakłady takie znajdują się we wszystkich większych miastach Polski.
Ja akurat szkołę zacząłem w Stanach i zacząłem pracować, zacząłem nauki w Stanach, to zacząłem od college'u. Najpierw high school, później college.
Super.
W college, no to wiadomo, trochę nauki, później były te praktyki. Praktyki mi bardzo dużo pomogły. No a później się zaczęło normalnie po szkole do pracy, i tak się zaczęło.
Praca. Czyli jakby amerykańskie samochody nie stanowią dla Ciebie żadnej tajemnicy. Ja chciałam się Nie do końca.
No nie do końca.
<laughs> Ja chciałam się jeszcze zapytać o coś, co jest dla mnie bardzo ważne i bardzo istotne, bo tak naprawdę cały czas, nawet jeżeli się kończy szkołę, to dopiero w trakcie pracy, praktyka, praktyka, coraz więcej samochodów uczy tak naprawdę fachu w tym zawodzie. Czyli pierwszym krokiem jest szkoła, a potem po prostu dużo, dużo praktyki, żeby samochód dla tych, którzy o tym marzą, nie stanowił żadnej tajemnicy.
Do podjęcia pracy w zawodzie elektromechanika pożądane jest posiadanie średniego wykształcenia o specjalności elektromechanika ogólna lub maszyny i urządzenia elektryczne. Na niektórych stanowiskach wystarczające jest wykształcenie zasadnicze. Większe możliwości zatrudnienia mają osoby legitymujące się dłuższą praktyką i znające języki obce, niemiecki lub angielski. W serwisie nierzadko stykają się one z urządzeniami wyprodukowanymi za granicą i muszą odczytywać napisy oraz dołączone do nich instrukcje i inne dokumenty w języku obcym.
Przy właściwie każdym samochodzie należy teraz robić diagnozę elektronicznych układów, do tego dochodzą przeglądy, naprawy gwarancyjne, pogwarancyjne i tutaj za każdym razem musimy kontrolować i diagnozować te podzespoły. Bardzo dobrze byłoby, gdyby elektromechanik był osobą komunikatywną. Czasami zdarza się potrzeba porozmawiania z klientem, opisania złożoności problemu, zaproponowania rozwiązania tego problemu, przedstawienia sposobu naprawy Czasem przydaje się tutaj komunikatywność i doświadczenie, obycie w rozmowie z klientem, które wspomaga tok naprawy.
Elektromechanik ma możliwość doskonalenia zawodowego. Może zdobyć tytuły czeladnika i mistrza. Świadczą one o dużym doświadczeniu zawodowym.
Czy trzeba spełniać jakieś warunki określone, nie wiem, fizyczne, psychiczne? Bo wydaje mi się, że mechanik musi być sprawny, prawda? Bo czasami gdzieś trzeba dotrzeć, gdzieś trzeba mieć sprawne dłonie i czy warunkiem przyjęcia do szkoły są jakieś, nie wiem, określone warunki fizyczne, czy tam psychiczne, czy raczej nie? Czy każdy może...
Raczej w normie trzeba się utrzymywać.
W normie. Raczej, czy ja bym mogła zostać mechanikiem w takim razie?
Oczywiście.
Oczywiście.
To super, bardzo się cieszę. Chociaż powiem szczerze, że znałam jedną dziewczynę mechanika i bardzo dobrze jakby funkcjonowała w tym zawodzie i była sprawna. A czy w zawodzie właśnie, czy w szkole były jakieś kobiety?
Tak.
Nie.
U nas nie.
<laughs> W Stanach były, rozumiem, tak.
Dla kandydatów do pracy w serwisach ważny jest ogólnie akceptowalny wygląd zewnętrzny. Brak wad wymowy, cierpliwy i uprzejmy stosunek do ludzi.
Bardzo ważne są kontakty z klientem, gdyż klient swoje spostrzeżenia opowiada i wtedy można chociażby w pewnym stopniu stwierdzić, chociażby ustalić sobie kierunek jakiejś naprawy, co jest bardzo ważne.
Wykluczone są choroby psychiczne, przeciwwskazaniami są wady postawy i kręgosłupa.
Współczesny elektromechanik powinien znać podstawowe zasady działania samochodu, również działanie silników spalinowych, zarówno benzynowych i wysokoprężnych. No i przede wszystkim powinien orientować się i znać zasady działania wszelkich urządzeń elektrycznych, w jakie jest wyposażony samochód, oraz urządzeń elektronicznych związanych zarówno z codzienną eksploatacją pojazdu, jak i związanych z bezpieczeństwem jazdy. Jak wiadomo, dzisiejsze samochody są wyposażone w wiele urządzeń elektronicznych, zarówno biernego, jak i czynnego bezpieczeństwa. Mam na myśli układy ABS-u, układy poduszek powietrznych, wiele innych urządzeń jeszcze mniejszych, które spotyka się w dzisiejszych samochodach. Powinien znać również działanie układu klimatyzacji, zarówno zasady działania, jak i sposoby naprawy tychże urządzeń.
Predyspozycje potrzebne do tego zawodu to myślę, że na pewno za jakieś zainteresowanie samochodami ogólne, bo bez zainteresowania jest trudno pracować w jakimś zawodzie.
Myślę, że innymi predyspozycjami to jakaś czynności manualne. Jest też ważna jakaś rzetelność, bo musimy bardzo dokładnie wykonywać swoją czynność. Jest to związane bardzo często z bezpieczeństwem użytkowników samochodu i niedopuszczalne jest jakieś błędne postępowanie, czy aby zbyć.
Podsumujmy, czym zajmuje się elektromechanik. A więc elektromechanik zajmuje się całą elektryką samochodu. Jeżeli komuś z nas zepsuje się radio albo przestanie działać którekolwiek z tych przedziwnych urządzeń, o, tak jak w tej chwili, to właśnie tym zajmuje się elektromechanik, czyli całą elektryką samochodu. Teraz większość samochodów posiada coś takiego jak komputer samochodowy. Jeżeli jakikolwiek z elementów komputera przestanie działać, to właśnie elektromechanik zajmuje się tym. Dlatego tak bardzo poszukiwani są specjaliści, ludzie, którzy znają się na swoim fachu, dla których nie ma żadnych tajemnic w elektryce samochodu.
Istnieją kursy przyuczające do zawodu lub przygotowujące do egzaminu kwalifikacyjnego na robotnika i mistrza. Niektóre kursy przyuczające do zawodu organizowane są wyłącznie dla osób bezrobotnych. Oferta jest bogata i zainteresowani mogą wybrać sobie to, co im najbardziej odpowiada. A gdzie szukać pracy?
Pracy trzeba przede wszystkim szukać w warsztatach mechanicznych. Są warsztaty mniejsze, większe, w zależności od potrzebnych specjalizacji. No a jeżeli ktoś czuje się naprawdę, naprawdę dobrze, może założyć własną firmę i spróbować ją poprowadzić.
Zasadniczo elektromechanik pracuje tylko w dni robocze. Czasami jest to praca zmianowa.
Zasadniczy czas pracy jest to 8 godzin, ale jednak w niektórych przypadkach trzeba zostać dłużej, bo jest to jednak praca zobowiązująca a są takie przypadki, kiedy klient potrzebuje auto, załóżmy, na wyjazd. I wtedy musimy troszeczkę przedłużyć swój czas pracy. Wiadomo, że auta są coraz starsze, psują się, a kto się musi naprawiać.
Można zaobserwować pewną sezonowość, jeśli chodzi o zakres, o ilość pracy dla elektromechanika. Takie dwie pory roku właściwie, o których można powiedzieć, to jest wiosna, kiedy klienci po zimie przygotowują swój samochód do następnego sezonu, oraz okres wczesnojesienny, kiedy Znowu przed zimą starają się doprowadzić wszystkie układy elektryczne i elektroniczne samochodu do pełnej sprawności, żeby podczas okresu zimowego nie mieć z tym żadnych problemów.
Elektromechanik instaluje w samochodach elektryczne i elektroniczne urządzenia, prawidłowo ustawia zapłon i światła samochodowe oraz ustala rodzaj niesprawności i ich przyczyny metodami diagnostycznymi. Dokonuje rozliczeń kosztów materiałów i robocizny usługi naprawczej. Do tego powinien ciągle podnosić swoje kwalifikacje przez samokształcenie oraz uczestniczenie w organizowanych kursach i szkoleniach.
Dzięki Piotrowi i Przemkowi dowiedzieliśmy się dzisiaj wszystkiego na temat zawodu elektromechanika. Dzięki temu dla mnie i myślę dla Was ten zawód nie stanowi już tajemnic. Ale jeżeli komuś tak naprawdę podoba się ten zawód i chce go uprawiać, także my go polecamy, bo jest praca, więc jeżeli to jest czyjeś marzenie, to myślę, że i Przemek, i Piotr zachęcają do tego zawodu. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo.
Jest bardzo interesujący.
Dziękuję.
<laughs>
Wykonano na zlecenie Komendy Głównej OHP dla potrzeb mobilnych centrów informacji zawodowej.